Nazywam się Michał Sobczyk, jestem lekarzem Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Znajdujemy się teraz w samolocie sanitarnym, w którym pracujemy i każdego dnia służymy pacjentom na terenie Polski, ale również i za granicą. Samolot służy nam do przewożenia ciężko chorych pacjentów między szpitalami. Zazwyczaj jest to transport pacjenta z miejsca o niższej referencyjności do szpitala, który ma jakieś bardziej specjalistyczne możliwości leczenia danego stanu. To są pacjenci z ciężkimi oparzeniami, to są noworodki, to są pacjenci, którzy doznali amputacji urazowej i wymagają replantacji kończyn i wiele, wiele innych stanów. Również pacjenci, którzy potrzebują przeszczepu narządów. Zdarza nam się wozić też same narządy do przeszczepu oraz takie zespoły transplantacyjne, czyli ekipy chirurgów i innego personelu, który bierze udział właśnie w takiej procedurze pobrania i, i donacji i, i wszczepienia narządów. No, trzeba zacząć od tego, że modlę się po prostu w pracy. Jak dostaję zgłoszenie, wylot do, do jakiejś misji e, i mam chwilę czasu na to, no to po prostu no, modlę się, odmawiam różaniec, e, tak, czy, czy koronkę do Bożego Miłosierdzia, no to w zależności od pory dnia e, staram się trzymać ten rytm taki tych no, wyznaczonych modlitw tak w ciągu dnia i to mi bardzo pomaga. Był taki przypadek, że zostałem wezwany do upadku samolotu. Samolot wpadł do wody. Myśmy dotarli na miejsce, samolot jeszcze ciągle był w wodzie, służby próbowały ten samolot wydobyć, wydobyć tego poszkodowanego. Ta akcja bardzo się przedłużała, tam chyba około czterdzieści minut cała ta akcja trwała, więc no cóż było robić w tym czasie? No po prostu siedzę i czekam, aż służby wydobędą poszkodowanego, żebym ja mógł zacząć w ogóle coś pracować. Coś w takiej sytuacji można robić, tak jak nie po prostu modlić się, nie wiem, za tego poszkodowanego. I też mam takie poczucie, że to jest no, jedyna rzecz, którą, którą mogę zrobić i że faktycznie realnie mogę, mogę pomóc w tej sytuacji pacjentowi. Nieraz jest tak, że już nic więcej nie, nie mogę zaproponować. I to też było takie tego typu tego typu zdarzenie. No wreszcie samolotnictwo to statystycznie bardzo bezpieczny rodzaj transportu, natomiast lotnictwo sanitarne, a zwłaszcza takie misje śmigłowcowe, gdzie jesteśmy wzywani do zdarzeń, lądujemy w miejscach przygodnych, latamy w nocy, przy różnych warunkach atmosferycznych, nieraz są to warunki takie no, na granicy, polecimy, nie polecimy, może trzeba zawrócić. No to jest krótko mówiąc niebezpieczne. Mamy niebezpieczną pracę i zdarzyło mi się raz też modlić o szczęśliwy powrót z, z misji, bo no taka po prostu taka nas zastała sytuacja nagle pogodowa, a mam tę świadomość, bo wypadki lotnicze się zdarzają i w naszej służbie mamy też taki, takie przykre zdarzenie, które, które gdzieś cały czas tam odcisnęło piętno i to tkwi w nas. Mamy kolegów, którzy odeszli na wieczny dyżur w, w trakcie tej naszej służby i, i też myślę, że i za nich też się modlimy, pamiętając właśnie w rocznicę tych naszych katastrof. No nie ukrywam, że w codziennej pracy zdarzają nam się sytuacje właśnie z pogranicza życia i śmierci, te takie graniczne momenty. Zdarzają się, że nasi pacjenci odchodzą i trzeba no, służyć w ten również sposób duchowy i pacjentom, ale też i ich bliskim. Może nie w tym samolocie, ale w śmigłowcu ratunkowym, w którym również pracuję, mam no, często taką właśnie taką sytuację. I wówczas zdarza się, że pacjenci po wypadkach czy przy jakichś mocnych nieszczęściach sami proszą o, o modlitwę. Zdarza mi się też, jeżeli dojdzie do śmierci, że rodzina prosi, żeby się modlić za tego człowieka. Zdarzyło mi się dwukrotnie udzielić chrztu w sytuacji, kiedy dziecko umierało, dziecko, które nie było chrzczone. Ja udzieliłem tego chrztu, no potem stwierdziłem zgon. Za chwilę ksiądz się pojawił na miejscu, dalej sprawował jakąś tam opiekę duchową nad tą rodziną. Także zdarza mi się w tych sytuacjach najcięższych, wtedy kiedy no mam poczucie, że losy pacjenta są bardzo wątpliwe, no, że jego sytuacja jest w zasadzie już przesądzona, po prostu odchodzi, a na miejscu takiego zdarzenia jest, jest rodzina i oni faktycznie pytają się, no, co, co, jak możemy pomóc, co, co możemy zrobić. Zdarza mi się powiedzieć im po prostu, wiecie, no módlcie się, tak, bo tu ja już zrobiłem to, co mogłem, my w załodze żeśmy Wykonali wszystkie czynności, teraz będziemy podejmować transport do szpitala. No, może być różny efekt tego transportu. Też staram się ich przygotowywać na taką tą sytuację właśnie niepomyślną. Natomiast mam kilka takich przypadków, kiedy właśnie ta modlitwa pomogła i ja mam takie przekonanie wewnętrzne, że cuda się zdarzają, bo ci ludzie żyją, mają się dobrze i też sami mają świadomość, myślę, tego, że tam było naprawdę bardzo ciężko i że wyszli z takich opresji, z których normalnie się po prostu nie, nie, nie wychodzi. Tak? Po ludzku to jest niemożliwe, żeby, żeby przeżyć tego rodzaju e, wypadek. To jest bardzo miłe środowisko pracy, są bardzo piękne widoki. W ogóle świat z góry wygląda zupełnie inaczej niż z dołu i jest może bardziej urokliwy właśnie dlatego, że jest dostępny jak na dłoni. Czy ja się czuję bliżej Boga w chmurach? Chyba w tych momentach, kiedy mam faktycznie czas właśnie na zastanowienie się, na jakąś kontemplację. Zdarzyła mi się taka, taka, taka sytuacja, że faktycznie czułem jakieś takie przynaglenie do modlitwy w trakcie powrotu właśnie z misji. Lecieliśmy ponad chmurami, no spojrzałem na zegarek, była godzina piętnasta, tak, no to jest czas odmówić koronkę do Bożego Miłosierdzia. Jakoś tak szczególnie zacząłem myśleć o swoim dziadku, który był w tym czasie w szpitalu, on miał dziewięćdziesiąt cztery lata wtedy. I, i no po wylądowaniu okazało się, że dziadek właśnie odszedł w tym czasie, więc myślę, że to jakiś, jakiś był taki właśnie moment, kiedy wtedy faktycznie byłem chyba bliżej, bliżej Boga w tej konkretnej sytuacji. A tak na co dzień, cóż, samolot to samolot. No, no to jest tylko technologia, tylko i aż. I bardzo dobrze, że, że mamy możliwość tę technologię wykorzystywać właśnie w takim, w takim celu jak, jak tutaj.